Witajcie w kolejnym odcinku Dzika Kuchnia dla Ogrodu Botanicznego. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać największe wrzosowiska w Europie, które mają ponad 900 hektarów. I dzisiaj będzie o wrzosie zwyczajnym.
Wrzos pospolity, zwyczajny, jest jedną z najbardziej popularnych w Polsce roślin łąkowo-leśnych należących do rodziny wrzosowatych. Wrzos to gęsta krzewinka o wysokości 20-30 cm, o intensywnie zielonych liściach i drobnych dzwonkowych kwiatach w kolorach różowo-liliowym, fioletowym lub czasem białym. Wrzos kwitnie najczęściej od lipca do października, a niektóre jego odmiany także w listopadzie, zanim nadejdą przymrozki. Wrzos występuje niemal w całej Europie i przyległych do naszego kontynentu obszarach jak Azja i Afryka. W Polsce znajduje się malownicze skupiska wrzosu, tak zwane wrzosowiska, na pastwiskach, łąkach i obszarach leśnych, głównie na polanach, wyrębach, w lasach brzozowych i sosnowych. Wrzos jest silną rośliną, odporną na mrozy i suszę. Oprócz swoich walorów estetycznych wrzos ma od wieków zastosowanie praktyczne. W Polsce, Szkocji i Laponii wyrabia się z niego miotły, strzechy i wplata w ściany wiejskich chat. To zapobiega gnieżdżeniu się robactwa w chatach. Z wrzosu zaplata się powrozy, wypycha materace i stosuje jako opał lub źródło barwnika tkanin. Młode pędy służą do karmienia koni i bydła albo wyrabia się z niego piwo wrzosowe, a także dodaje do win lub pije się jako herbatę. Kulinarnie i fitoterapeutycznie przeważnie jest polecany miód wrzosowy. Jest on zalecany szczególnie mężczyznom, ponieważ pozwala łagodzić nieprzyjemne objawy przerostu prostaty. Zaleca się go też jako produkt profilaktyczny. Miód wrzosowy to jednak nie tylko <laughs> produkt dla panów, ponieważ oprócz wspomnianych właściwości wspomagających leczenie prostaty, posiada wszystkie te, które dostarczają nam kwiaty wrzosu, czyli bakteriobójcze, przeciwzapalne, dodatkowo poprawia pracę naszego serca. Jak najbardziej miód wrzosowy możemy wykorzystać w naszej kuchni. Świetnie sprawdza się do słodzenia herbaty, przygotowywania marynat do mięs, ponieważ on nie jest taki mocno słodki. Do słodkich dipów i deserów. On wprowadza tą taką harmonię między mdłą słodkością a wyrazistością.
Kulinarnie polecam używanie kwiatów czy ziela wrzosu do dań ciężkostrawnych lub słodko-mdłych. W kuchni babci, tradycyjnej kuchni polskiej, wrzos jest stosowany zamiennie z jałowcem. Jeżeli nie możemy jeść dosyć ciężkiej, silnej rośliny jak jałowiec, możemy zastąpić go spokojnie wrzosem. Ze względu na swoje walory lecznicze, właściwości lecznicze, wrzos wykorzystywany jest w leczeniu wysokiej gorączki, schorzenia dróg moczowych, choroby nerek, chorób i dolegliwości przewodu pokarmowego, chorób reumatycznych, chorób wątroby, schorzeń dróg oddechowych, zaburzenia krążenia, zaburzenia menstruacyjnego, przyrostu prostaty czy bezsenności. Wrzos ma właściwości nawilżające, ochronne i regenerujące, dlatego bardzo często wykorzystywany jest w kosmetyce do kremów nawilżających, mieszanek ziołowych do kąpieli czy preparatów do pielęgnacji włosów.
Mam nadzieję, że zachęciłam Państwa do wprowadzenia wrzosu zwyczajnego do kuchni. Tak więc życzę zdrówka i do zobaczenia w następnym odcinku.